Jesteśmy po trzynastej kolejce P K O S A pierwszej Ligi Mężczyzn. W dzisiejszym spotkaniu w Sopocie zmierzyły się drużyny Bears Uniwersytet Gdański Trefl Sopot oraz Weegree A Z S Politechniki Opolskiej. Zwycięża drużyna gości osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt dwa. Są z nami trener zespołu, pan Robert Skibniewski oraz zawodnik Kamil Białachowski.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, oddaję głos.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla graczy, że po tych pięciu porażkach z rzędu, po tym fatalnym listopadzie nie poddają się, trzymają głowę wysoko, wierzą w to, co robimy i walczą o zwycięstwo. Także bardzo się cieszę, że wygraliśmy, że grudzień rozpoczęliśmy dobrze i cieszę się, że wróciliśmy na, na drogę zwycięstw. Także jest parę rzeczy, do których można było się przyczepić, ale w porównaniu z tym, co przeżywaliśmy w ostatnim miesiącu, cieszymy się ze zwycięstwa. Wyciągamy wnioski, za dużo czasu nie mamy, bo czeka nas Liga Akademicka i mecz z Krosnem w sobotę, także mam nadzieję, że gracze zdążą się zregenerować i będziemy walczyć o zwycięstwo na własnym parkiecie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. E, Kamilu, oddaję Ci głos.
Ja chciałem przede wszystkim pogratulować mojej drużynie, że, że po tej serii przegranych udało nam się podnieść, walczyć dzisiaj do samego końca i wygrać tutaj. Jak przyjechaliśmy na halę przed meczem, to czuliśmy się trochę jak takie chwasty, ale piosenka Marcina Najmana, taka, która leci na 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 na, pomogła nam wygrać. Dziękuję.
E, dziękuję za tą ciekawą wypowiedź. E, czy mamy pytania od prasy? Okej.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie. W trzynastej kolejce P K O S A pierwszej Ligi Mężczyzn drużyna Bears Uniwersytet Gdański Trefl Sopot przegrywa z Weegree A Z S Politechniką Opolską siedemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu dwóch. Na konferencji prasowej są z nami trener gospodarzy pan Enrico Kufuor oraz zawodnik, a zarazem kapitan zespołu Igor Wadowski. Coach.
Um, first off, congratulations to um, Opole, and um, I think in the end this game was lost for us um, in the first half. Um, didn't come out in a way that we want to. Also, right now is we have to kind of dig ourselves out of a hole. I thought Opole did it um, very, very well in terms of giving us, um, not, um, not making looks for us easy, making it a little bit hard for us to see what exactly they're giving us.
At some point we knew what exactly it was, tried to make the adjustments, got a couple good ones out of it, but could not do it con- consistently. Um, the one thing I can commend right now is that we continue to fight and fought ourselves back into the game. Um, but in the end, the first half um, was enough for a good Opole team to, to beat us today, and we cannot um, allow anything like that to happen, like a twenty-three point um, deficit in the first half, which was mainly due to um, fight, not having it, bringing enough fight today. You know, and in the end, if things are not working for you, you gotta fight more, you gotta run more. Um, and in the end, we did not do that today in the first half. And in the second half, it was better and allowed us to get back in the game, but in the end, not enough.
Thank you so much. Um, Igor, przepraszam.
Gratulacje dla drużyny z Opola. Od początku gdzieś rzucili swoje warunki w tym meczu. My na początku no, źle weszliśmy w ten mecz, jak cała drużyna. Staraliśmy się wrócić do tego meczu jak najbardziej, szczególnie w drugim kwarcie, po, po dwóch ranach. No ale, ale gdzieś ta, gdzieś to też trener powiedział, to, ta, ta walka i zaangażowanie musi być jeszcze na większym poziomie i jeszcze musimy być szybsi, do, wbiegając do szybkiego ataku, bo, bo jak widać z, z, z tego żyjemy i mamy z tego dużo korzyści. I tyle. Teraz mamy trochę czasu, żeby jeszcze bardziej się przygotować do kolejnego meczu, poprawić błędy. I widzimy się w kolejnej kolejce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Igor. E, czy mamy jakieś pytania od dziennikarzy? Okej, dziękuję.